Siemka! Jestem Ergang i to jest mój pierwszy poradnik na kanale moim. <clears throat> Jak zrobić serwer Minecraft, Bukkit oczywiście. <clears throat> Hamachi, tak. Dobra, to ściągamy sobie takie dwa pliczki, one będą w opisie. Dobra, jak już je mamy, tworzymy sobie folder. Ja sobie nazwałem folder serwer. Nazwijcie sobie, jak chcecie. Dobra, wszystkie pliki wkładamy do serwer tego folderu i mamy tu taki starter właśnie. Naciskamy na niego i powinno nam się uruchomić. Tak, to nam się będzie ładowało i jak ktoś ma 32-bitowy, to dobrze, ale ja tam dam różne startery, 64-bitowy, no ja 7, takie tam, żeby nie było później problemu. Dobra. Poczekam, aż się zregeneruje świat. Tu się właśnie regeneruje wszystko. I oczywiście trzeba mieć Hamachi. Oto właśnie. Ja też będzie instalacja, znaczy chyba każdy wie, jak zainstalować Hamachi i będzie link w opisie, będzie link w opisie do ściągnięcia Hamachi. Dobra, jeśli nam się już wszystko tu zrobiło, zamykamy serwer i wygenerowało nam się tu pliki. Mamy tu ten starter, plugin, world, world nether, world client, banned IP, banned players, Bukkit, Bukkit, help, ops, permission, server, <clears throat> server.log.lck, server properties i whitelist. Wchodzimy sobie w server properties i tutaj mamy online mode, zmieniamy to na false. Dobrze, tu mamy nazwę serwera, na przykład damy sobie serwer B N R N R Gaming.
<clears throat> Dobra. Tu mamy, czy ma działać Nether. Jest true. I spawn NPC true, whitelist false. Jeśli chcecie, żeby była lista, po prostu piszecie tu true i macie whitelistę. Później za chwilę pokażę, jak dodać kogoś na whitelistę. I tu jest spawn animals true, hardcore false, czyli wiecie, o co jest hardcore. Możemy dać też true, czyli będzie hardcorem. PvP true możemy wyłączyć PvP. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi z. Max player, na przykład 100, 500, takie tam. Spawn monster, czyli potworków. Mam true, możemy sobie zmienić. Generate structures, czyli różne takie rzeczy będą, takie jak góry, wiecie. To nie wiem. No, to zapisujemy sobie. Tu mamy plugin i tu wgrywamy plugin. A, jeszcze dodamy listę. Jak damy tam true, tu dodajemy kogoś nick. Tutaj. Na przykład piszemy MR MR Gaming. No i ta osoba będzie mogła wejść na serwer, czyli ja. Dobra. Nie przedłużając, to już będę kończył w tym odcinku, krótkim poradniku. Dobra, to do zobaczenia w następnym poradniku. Siemaneczko i cześć!